Dzień dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Mam trzy karty na stole, bo coś mi się przerwało i przestało nagrywać, więc nagrywam jeszcze raz. Yy, dzisiaj dziesiąty dziesiąty, brama kolejna, brama na obfitość. I ten dzień mnie zainspirował do tego, żeby Wam zrobić rozkład na pieniądze. Czyli dlaczego nie jesteś milionerem? Co Ci przeszkadza? To są oczywiście te wszystkie wewnętrzne nasze programy, co my myślimy o pieniądzach. I a propos blokady, mamy trzy karty. Czwórkę kielichów, pustelnika i szóstkę kielichów. O czym nam mówią te karty? Bo y, nie chciałam robić rozkładu od początku, bo już z taką intencją siadłam, tylko coś się tam zadziało. Nieważne. Zadziwia mnie tarot za każdym razem. Więc po pierwsze, moja droga osoba, bo to jest do uniwersalne i dla kobiet, i dla panów. Przede wszystkim tu jest y, sprawa o tym, że możesz nie dostrzegać okazji do zarobienia. Ty nawet popatrz sobie, co ty myślisz o pieniądzach. To, to u ciebie nawet przez myśl nie przejdzie ta głowa, co ta myśl, ta głowa, ta myśl, że mogły, mógłbym czy mogłabym mieć kupę forsy. To tobie nie masz takiego przekonania. Ja wiem, to też jeszcze przypomniała mi się Julia Wieniawa i ten cały ambaras wokół tego słynnego zdania, że bieda to stan umysłu. To zależy dla kogo, to znaczy ja nie chcę wchodzić tutaj w socjologiczne i moralne jakieś wypowiedzi, bo to nie każdy może usłyszeć. Ale jeżeli jesteś tu na moim kanale i słyszysz e, mnie o tym, że mówię o energii, różne rzeczy, to, to tutaj właśnie się pokazała taka e, karta, która mówi, te karty się pokazały, które mówią o tym, że masz negatywny podejście, negatywne podejście takie uczuciowe do pieniędzy. Ty pieniędzy nie kochasz, naprawdę. Ty ich nawet... Zobaczcie, on ma odwróconą głowę. To jest ta czerwona sukienka, to jest kasa, to jest pieniądz. A to wy. I on nawet nie patrzy w tamtą stronę. Na, w takim świecie realnym to jest e, szukanie u siebie i zmianę podejścia do tego, że pieniądze są okej, że można zarobić, że można je posiadać, że można je mieć. I tu jest jeszcze następna informacja, że żeby poszukać tą twoją blokadę, no to tam trzeba pogrzebać. Być może y, warto to zrobić z jakimś specjalistą.
Bo wychodzi, że ty nie kochasz pieniędzy. Nie lub, nawet ich nie lubisz. One by może do ciebie przychodziły, lecz ty w świecie tym w środku, tam to podświadome, co mamy, odpychamy to. To musisz pogrzebać, co tam takiego jest, co ty tam, co tam siedzi. Może, że tylko fałszywi ludzie mają pieniądze. Bo jest takie przysłowie, że pieniądze zmieniają ludzi. To jest nieprawda. Pieniądze pokazują, jacy ci ludzie są, jak je mają. I ja znam mnóstwo wspaniałych osób, które mają pieniądze. Też miałam, byłam, może jest, jesteś w takim momencie, że masz mało, ale ja byłam w tym, w tym, w tamtym miejscu i wiem, że można z tymi pieniędzmi, z energią pieniądza pracować. Tutaj chodzi o to, żebyś przynajmniej, ja już nie mówię kochać i nie, nie łapcie mnie za słowa, że złoty cielec. Nie, tu chodzi o takie mentalne podejście, że pieniądze są zajebiste, bo ci dają poczucie na przykład wolności, albo masz wybór. I żeby w to głęboko uwierzyć. Pierwsza rzecz. Drugie, druga rzecz. <laughs> Tu jest też filozoficznie nam się zrobiło, że pustelniku nie ma kasy. Nigdy. Pustelnik się brzydzi pieniędzmi. Pustelnik e, pie-, uważa pieniądze za coś płytkiego, niewartego jego zastanawianiu się, że pieniądze to, to tylko to taki jakiś papierek, że to jest bez wartości. Zobacz, czy przypadkiem tak nie myślisz, że pieniądze nie mają wartości, że to nie jest wartość taka jak miłość, jak humor, jak idea, jak, ja wiem, co jeszcze. Nawet nie mam, nie, nie znam takiego przysłowia, zobaczcie, co świat zrobił. E, że pieniądz jest, pieniądz lubi ciszę, mam takie, ale nie w pustelniku. Bo pus-, dla pustelnika pieniądz nie ma wartości. E, on się posługuje tym pienien-, tymi pieniędzmi, znaczy wy może, ale tak naprawdę to uważa, że, bo tak świat został skonstruowany, ale uważa, że pieniądze to jest coś fu, że to jak ktoś jest uduchowiony i jak ktoś jest takim, medytuje, nie wiem, reiki upr-, robi, yy, słucha, jest buddystą, no jest takim, dba o swój rozwój duchowy, to pieniądze nie powinny w ogóle być w temacie duchowości. Fuj!
A to nieprawda. Dopiero pieniądze są w temacie duchowości. Tutaj bym mogła ględzić o, o, o historycznych różnych rzeczach, bo ja się temu mocno przy, przyjrzałam u siebie i wyciągnęłam wnioski. I czy działa? Działa. I tarot ci mówi tak, dopóki, to znaczy tutaj, tak myślisz o pieniądzach, że dla ciebie pieniądze, możesz mówić, pewnie, żebym chciał dużo zarabiać, jasne, że tak, że chciałabym dużo zarabiać, ale, <laughs> ale tam w głębi duszy to, co jest w twojej podświadomości, to tylko y, złodzieje zarabiają, coś gangusy, jakieś takie szemrane interesy, pieniądz jest brudny, no pieniądz jest bezwartościowy. Hmm? I ostatnie, bo to taki krótki rozkład jest. Traktujesz... Kto nie ma pieniędzy? Zadam wam pytanie. Komu pieniądze są niepotrzebne? Może nie, źle. Ale tak e, mówię o... Źle zadam to pytanie. Ale kto, kto nie potrzebuje pieniędzy? Dzieci. Dzieci nie mają pieniądze. Pieniądze mają ich rodzice. Albo instytucje, albo jakoś. Tyle, ile mają. Jeżeli y, mają własne dzieci, to, to, to łożą na te dzieci. Ale dziecko jako samo dziecko takich pieniędzy nie potrzebuje, żeby być szczęśliwym. On nie wie jeszcze, co to takie małe, co to jest pieniądz. I tutaj się pokazała twoja blokada taka, że traktujesz pieniądze jak dziecko, a dziecko nie zarabia. Te zarabiające dzieci w internecie to zarabiają ich rodzice. To jest kreacja rodziców. Mówimy o takim podejściu energetycznym do pieniądza. Więc traktujesz pieniądze jak dziecko. Czyli nie ma tam żadnej strategii w tych, nie inwestujesz, nie, nie uczysz się, jak zarządzać pieniędzmi, jak pomnażać pieniądze, jak w sposób dorosły traktować pieniądze. Co to znaczy dorośle traktować pieniądze? No właśnie to, z szacunkiem. Szanować pieniądze. Tak jak lubimy my być szanowani, to czy ty szanujesz pieniądze? Zauważ taką drobny, drobną rzecz. Czy na przykład, no teraz właściwie, ale jeszcze niedawno, jak były pieniądze papierowe, to czy z piedestałem wkładałeś nominałami do portfela pieniądze, czy po prostu tak brałeś w garść albo do kieszeni? To jest brak szacunku. Mm? Takie drobne rzeczy. I Co, co ci mama z tatą mówili w dzieciństwie na temat pieniędzy? Ludzi, którzy mają, o, Kowalscy mają samochód. No, ten to umie. Umie, on taki cwaniak jest, to umie zarobić. Może takie były zdania. W związku z tym u ciebie się zrobił program, że y, to są właśnie szemrane interesy. Że, tyl-, że taki poczciwy, porządny człowiek musi co? Ciężko pracować. Mm, ja to miałam. Więc, a tutaj jest jeszcze to podejście dziecka i to zarządzanie w sposób niedorosły tym, co masz. I nie, i nie uczenie się, tak jak się uczymy polskiego, matematyki, biologii, fizyki, nie wiem, czegoś tam, to tak samo nikt w szkole nie uczy małe dzieci, jak dostaje te kieszonkowe, dychę i co z tą dychą on może zrobić, na co wydać, co, co robi dziecko? Wydaje na przyjemności. Nie odkłada na czarną godzinę, ani nie odkłada tam nie wiadomo na co, tylko do spodu leci. I zobacz u siebie, czy nie gdzieś tam przypadkiem nie pokutuje w tobie taki program, że jak masz to fu, hulaj dusza, piekła nie ma, a jak nie masz, to tu pożyczysz, tam, tak w sumie, a dobra, to jakoś to będzie, od pierwszego do pierwszego, żeby się tam, pieniądze są właściwie dla przyjemności w tej karcie, nie, niepotrzebne, bo yy, tak samo się płacze w Porszaku i tak samo się płacze w jakimś starym dwudziestoletnim Oplu, tak? Nie chcę obrażać nikogo. Natomiast i tak samo się śmieję w Porszaku, a tak, i tak samo się śmiejesz w starym dwudziestoletnim jakimś samochodzie. Tak, to prawda. Ale w Porszaku się śmiejemy wygodniej. Szukajcie u siebie tych takich przekonań pod tytułem właśnie dlaczego, kurczę, ten, ten to tak, znacie to, że pieniądze mu się lepią do nóg, a mi, kurczę, do niczego się nie lepią, nawet do dupy mi się nie lepią, tylko gdzieś uciekają przede mną. Zawsze coś wpadnie, zawsze gdzieś jakieś yy, i mam słabo płatną pracę i, i tak dalej, i tak dalej. To jest świat nasz rzeczywisty, materialny, ale my nie jesteśmy tylko mózgiem i ciało, cielesnością, mamy jeszcze to coś, ten spiryt. <laughs> Nie mówię tutaj o napoju. Tak? Więc to, co masz zapisane w duszy, bo też można sprawdzić tarotem, czy to nie była przypadkiem umowa twojej duszy, że w tym wcieleniu masz doznać takiego doświadczenia, jakim jest może niezbyt duża, nie, niezbyt fajna sytuacja finansowa. Tak może być, ale generalnie rzadko kiedy dusz, dusza się na to y, umawiają, bo stawiam karty, nie wiem, trzydzieści lat, czterdzieści, czterdzieści to prawie. <gasps> Więc, a trzydzieści na pewno. Więc tutaj są te podświadome, e, podświadome rzeczy. Energetycznie, że tak jakbyś nie dorósł do tego, żeby mieć więcej, czy nie dorosła. Że gdzieś utknęłaś energetycznie w podejściu do pieniędzy właśnie w sposób albo naiwny, albo dziecięcy, albo ze strachem, yy, że to jest bez wartości i że no, nie dostrzegasz okazji, boisz się tych okazji. W czwórce kielichów się boimy wszystkiego, że ktoś nas oszuka, że, że to zainwestuje, a, a stracę, nie? Zobaczcie, czy przypadkiem tego nie macie. I teraz wezmę kolejne trzy karty, które nam powiedzą, co ci może pomóc w uzyskaniu fajnej sytuacji finansowej. Dziesiątka mieczy. Ja zwariuję z tym tarotem. Umiarkowanie. I piątka kielichów. No, co może pomóc? Po pierwsze, i bez względu na to, jaki jest e, zawsze temat e, moich filmów, to bardzo często mówię o wdzięczności. Ja pracuję z energią wdzięczności sama ze sobą e, i to działa jak cholera. I można się tego zwyczajnie nauczyć, tak jak gotowania, nie wiem, sprzątania czy czegokolwiek. To jest zwykła umiejętność pracy z energią. Tu nie ma nic magicznego. Nic. Więc u ciebie jest po pierwsze, po drugie i po trzecie, bądź wdzięczny za to, co masz. I ja wiem, możecie uznać, że znowu jakaś, że to taki banał, ale <laughs> praca z energią polega na tym, że odkrywamy, że coś jest strasznie banalne i to jest prawda. I że naprawdę ten banał, banał banałów bardzo, bardzo działa. Więc po pierwsze, co ci może pomóc w zmienieniu tej sytuacji? Zacznij być cholernie wdzięczny za to, co masz. Wszędzie dostrzegaj, jak wiele masz, nawet jeżeli masz tyle. Płacisz, kupujesz jedną bułkę, wow, mogę kupić jedną bułkę, super. Płaci, kupujesz proszek, czy kupujesz kiełbasę, czy kupujesz jabłko, cokolwiek to jest, wow, mogę sobie na to pozwolić, a nie, o Boże, jak drogo. I nigdy nie mów, nie mogę sobie na to pozwolić, tylko w tej piątce kielichów, tylko mów, to nie jest mój priorytet y, kupienia dzisiaj tortu, albo marynarki, albo nie wiem, czegokolwiek. To nie jest mój priorytet. Moim priorytetem albo moim najważniejszym zakupem dzisiaj jest ta bułka.
To jest zupełnie, podbijają ci się wibracje spojrzenia na pieniądze. I to nie jest tak, że ty dzisiaj to zaczniesz robić, a przyszłą, nie, dzisiaj piątek, przyszły piątek to już zadziała. Nie kurczę, kurwcze, bo to wyłażenie z tego trwa dosyć długo. U mnie trwało, ja wiem, ze dwa lata codziennego ćwiczenia, powtarzania sobie, że wow, jak fajnie, że mogę kupić e, bułkę, a nie Boże, jak drogo, nie stać mnie. To są dwa zupełnie inne podejścia, a sam efekt jest dokładnie taki sam, bo i tak kupujesz tą bułkę. Zmień, to, to się nazywa, że zmień myślenie, że to jest ten stan umysłu. Tego się można nauczyć i potem naprawdę człowiek zaczyna dostrzegać te okazje, nagle się otwierają jakieś w głowie jakieś rzeczy, że przestajemy się bać tych pieniędzy, że czujemy radość z pieniędzy, nie uważamy, że pieniądze to jest wartość. Ale u mnie trwało to około dwóch lat, jak nie dłużej. Takiego żmudnego, codziennego wysiłku. I przede wszystkim to, co mówiłam, praca na wdzięczności. Co jeszcze Ci może pomóc? Może Ci tutaj pomóc w karcie umiarkowania wysłanie intencji do góry albo do siebie. Pracujesz ze swoją energią, ze swoim nastawieniem, że ile by to było, gdybym powiedziała, czy powiedział stop. Dalej nie chcę mieć więcej. Czy chcę mieć jeden dom, czy sześć domów, czy, czy jedno auto, czy pięć aut, czy jeszcze dom nad jeziorem, czy, czy nie wiem, i w górach, i nad morzem. Gdzie jest moi, gdzie jest moja, gdzie poczuję się nakarmiony tymi pieniędzmi? Że powiesz, ja w zasadzie więcej nie potrzebuję. Tyle, ile mam, jest okej dla mnie. Nie muszę tyle pracować. No. Gdzie to jest? Co to jest? Ile? Dokładnie, dokładnie sobie wyceń, ile to jest twoje, że będziesz najedzony, nasycony. Twoja obfitość będzie taka, uh. Czy to jest w ogóle jakaś... Ile, co to jest? I, bo ja ci tego tutaj nie powiem. Indywidualnie jak grzebiemy i szukamy, to wtedy y, ja szukam, co, jaki masz limit, gdzie jest twój limit. A tutaj to musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie i bądźcie ze sobą szczerzy. Następna sytuacja. Tu jest ta równowaga między tym, jak wydajesz pieniądze, czy nie jęczysz właśnie. To, co mówiłam o tym, że drogo. I tego to ja się uczyłam dwa lata ponad. Że nie jęczę, jak płacę rachunek, tylko się cieszę. Ja cię, ale mnie stać na taką chatę, że mam taki, taki czynsz. <laughs> To się może wydawać absurdalne, ale to naprawdę działa. To decyzja jest twoja. Ja ci sprzedaję naprawdę dobry klucz. A co ty z nim zrobisz, czy go wyrzucisz przez okno, czy skorzystasz, to już jest wasze. I w tym umiarkowaniu właśnie to wydawanie z radością. Inwestuję w siebie, jak idę na, na trening. Inwestuję w siebie, jak sobie kupuję siedemdziesiątą, ja mam pierdolca, siedemdziesiątą e, bransoletkę. Inwestuję w siebie z miłością, z dobrocią, a nie z wyrzutami sumienia. Gdzie masz wyrzuty sumienia? Jak kupisz sobie coś, a, a potem może mężowi trzeba by było kupić, albo dzieciom. A ja kupiłam sobie, ups, i robimy to po cichu, żeby, żeby nikt się nie dowiedział, że jak to na siebie wydajesz, na kosmetyczkę? Boże, co za bzdury! Tu trzeba ciułać, harować i w ogóle odkładać, czy tam, nie wiem, inwestować na, na giełdzie, a nie na siebie. A jak długo żyjesz już jakiś czas na świecie? Jak długo... Ja inaczej, ja szukam, żeby nie było tutaj kontrowersji. Przeszłość to przeszłość, nie wróci. Mamy przed sobą teraz i przyszłość. Nie wiemy, ile tej przyszłości, na szczęście nie wiemy, ile tej przeszło, przyszłości mamy przed sobą. To lepiej umrzeć z workiem pieniędzy i dzieci wszystko rozpierdolą, czy lepiej umiejętnie, karta umiarkowania, umiejętnie korzystać z harmonią, z tego, co masz. Czy jeżeli stać cię pojechać na te narty, to jedź. Jeżeli stać i wiedząc, że to jest twoje wow, że tam, że tam ładujesz swoje baterie, że, jest, że uwielbiasz to robić. Jeżeli uwielbiasz chodzić na masaż, to chodź na masaż. Przynajmniej raz w miesiącu, albo nie wiem, zrób sobie tak w tym swoim budżecie, żeby raz w miesiącu zrobić coś dla siebie takiego w ogóle, że tylko ty. I następna rzecz. Wyjdź z energii niedostatku. I teraz tak, i mi znowu się psychologowie, tak, ja wiem, są wykluczeni i nie o takich sytuacjach mówię. Mówię o, o takim ludziach, którzy trochę liznęli duchowości, ale też mają w zasadzie takie normalne życie, jak ty i ja i tak dalej. To Tutaj złe myśli na temat pieniędzy. Jak zmienić mindset o pieniądzach? I tu jest lekcja dla ciebie. Znajdź dziesięć złych myśli na temat dokładnie pieniędzy i spisz je sobie na kartce. I e, zrób takie ćwiczenie, bo <laughs> coachowy mnie znienawidzą chyba. E, zrób sobie takie ćwiczenie dziesięć negatywnych myśli, czy zdań, no wszystko jedno, na temat pieniądza, a po drugiej stronie w równowadze to zdanie, które napiszesz, to przy, e, przeciw, no rozumiecie, to, to dobrego, na przykład, nie wiem, pieniądze są brudne, tak? I yy, to piszesz obok, pieniądze to czysta energia. Chodzi tutaj, tak? Pieniądze nie rosną na drzewach. Nikt ci nie da. Nikt ci nie da. Musisz zarobić. Pieniądze dają, nie inaczej. Pieniądze to nowe możliwości. Wi- dostrzegam okazję, nie, okazję też nie. Wytwarzam w sobie możliwość, nie, czekajcie, bo to wcale nie jest proste. Pieniądze y, nie rosną na drzewach. Tak, to pieniądze to, y, to, to wolność. Nikt ci nie da. Umiem zarobić pieniądze sam. I nawet jeżeli nie masz zbyt dużych dochodów, to jednak jakieś masz. Umiesz to zrobić? No robisz to. Nic ci się nie udało, to jest twoja praca. Czymkolwiek się zajmujesz. Więc zróbcie sobie takie ćwiczenie, moi drodzy, w tą dzisiaj, w dziesiątce, mamy dziesiąt, dziesiątego października, ćwiczenie z dziesiątką mieczy, co, co ja myślę o kasie i dlaczego nie jestem milionerem. Mam nadzieję, że dla kogoś się przyda takie czytanko. Napiszcie, czy jesteście ciekawi. Czy się przydało, Boże, a jak ktoś potrzebuje, to niech pisze do mnie. Buziaki, pa!